W ofercie naszego klienta w firmie Sakar w Stalowej Woli możecie znaleźć takie oto dwa suwy. Toyotę Corollę Cross z dwa tysiące dwudziestego czwartego roku i Toyotę C H R z dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Dwa bardzo podobne do siebie samochody. Oba w napędzie hybrydowym. Ta Corolla z jednostką jeden osiem, C H R-ka z dwulitrową. Jeśli chodzi o wnętrze Corolli, prezentuje się ono następująco, bardzo ładnie wyglądające auto. Przebieg zaledwie dwadzieścia pięć tysięcy kilometrów, a na pokładzie oczywiście wszystkie dogodności dwudziestego pierwszego wieku. C H R we wnętrzu dużo bardziej futurystyczny, duży wyświetlacz centralny, bardzo ciekawie wkomponowany panel klimatronika. Tutaj mamy oczywiście również automatyczną skrzynię biegów. Samochód wygląda naprawdę świetnie, a przebieg to zaledwie trzydzieści tysięcy kilometrów.